Trzy zadania do przygotowania do matury, poziom rozszerzony. Jeżeli chodzi o maturę dwa tysiące dwudziestego szóstego, to w poprzednich latach na poziomie rozszerzonym bardzo często pojawiały się zadania z nierównościami, czyli tutaj to zadanie trzecie. To zadanie trzecie zresztą jest wzięte z jakiejś tam poprzedniej matury. Podzielność, bardziej chyba teraz na poziomie podstawowym pojawiają się zadania z podzielnością, ale oczywiście nic nie stoi na przeszkodzie, żeby takie zadanie z podzielnością na maturze się pojawiło. No i zadanie drugie, bezwzględna wartość. Nie jest to pewniak maturalny, ale od czasu do czasu takie zadania z bezwzględnej wartością, z bezwzględną wartością się pojawiają, więc warto sobie takie zadanie przypomnieć. I zadanie pierwsze. Udowodnij, że suma sześcianów trzech kolejnych liczb naturalnych jest podzielna przez dziewięć. Trzy kolejne liczby naturalne, czyli n, n plus jeden i n plus dwa, gdzie n należy do naturalnych. Można by się ewentualnie zastanowić, czy nie oznaczyć tych liczb przez n minus jeden, n i n plus jeden, przy założeniu, że n jest większe równe jeden. Być może przy wzorach trzeciego stopnia coś by się tam bardziej redukowało. Suma sześcianów, czyli n do trzeciej plus n plus jeden do potęgi trzeciej i n plus dwa do potęgi trzeciej. N do trzeciej plus, no i teraz wzór na sześcian sumy, czyli to jest a do trzeciej plus trzy a kwadrat razy b, czyli razy jeden, plus trzy a i b kwadrat, czyli razy jeden do kwadratu i plus b do potęgi trzeciej, czyli jeden do trzeciej. Plus, no i to samo n plus dwa, czyli n do trzeciej plus trzy razy n kwadrat i razy dwa plus trzy razy n i razy b kwadrat i plus b do trzeciej, czyli osiem. N do trzeciej, n do trzeciej i n do trzeciej to jest trzy n do trzeciej, n kwadrat i tu jest n kwadrat, czyli jest trzy i sześć to jest dziewięć n kwadrat. Teraz n, tu jest n i tutaj jest n. cztery razy trzy to jest dwanaście i trzy, czyli piętnaście n i plus wyrazy wolne jeden i osiem, czyli plus dziewięć. Mogę wyłączyć trzy przed nawias N do potęgi trzeciej plus dziewięć n, wyłączyłem trzy, trzy n kwadrat plus pięć n i plus trzy. To jest liczba naturalna, czyli w takim razie to całe dzieli się przez trzy. No to zostaje mi do wykazania, czyli yy, muszę wykazać, że n do trzeciej plus trzy n kwadrat plus pięć n plus trzy dzieli się przez trzy. No i teraz tak, yy, mogę tutaj trochę pogrupować, czyli n do trzeciej plus pięć n, trzy n kwadrat plus trzy, mogę wyłączyć trzy przed nawias, n kwadrat plus trzy. Czyli to wiadomo, że dzieli się przez trzy. Zostaje mi n do trzeciej plus pięć n, yy, wykazać, że n do trzeciej plus pięć n, yy, n do trzeciej plus pięć n dzieli się przez trzy. I to zrobię teraz na, na dwa sposoby. Pierwszy sposób, trochę dłuższy, ale taki może bez jakichś tam wymagający, nie wymagający pomysłów. Czyli tak, to n do trzeciej plus pięć n, wyłączę n przed nawias, czyli mam n kwadrat plus pięć. I będę rozpatrywał różne przypadki n, czyli że n się dzieli przez trzy k, bo sprawdzam podzielność przez trzy, więc będę rozpatrywał wszystkie przypadki dzielenia przez trzy, gdzie k należy do naturalnych. Wtedy mam trzy k, dziewięć k kwadrat plus pięć. No i to jest liczba naturalna, czyli dzieli się przez, yy, przez trzy. N równa się trzy k plus jeden, gdzie k należy do naturalnych. Wtedy mam n, czyli trzy k plus jeden razy trzy k plus jeden do kwadratu plus pięć, czyli trzy k plus jeden, wzór skróconego mnożenia dziewięć k kwadrat plus sześć k i plus jeden, ale jeszcze mam plus pięć, czyli plus sześć. No i jak widać z drugiego nawiasu uda mi się trzy wyłączyć przed nawias, czyli trzy k plus jeden i trzy k kwadrat plus dwa k plus dwa. No i ten te dwa nawiasy, ten iloczyn tych dwóch nawiasów jest naturalny, czyli całość jest podzielna przez dwa. No i jest ostatni przypadek, n równa się trzy k plus dwa, czyli przy dzieleniu przez trzy daje resztę dwa. Wtedy trzy k plus dwa w nawiasie trzy k plus dwa do kwadratu i plus pięć, czyli trzy k plus dwa i wzór skróconego mnożenia dziewięć k kwadrat plus podwojony iloczyn, czyli dwanaście k plus cztery i plus pięć, czyli plus dziewięć i wyłączam z drugiego nawiasu trzy przed nawias, trzy k plus dwa, trzy k kwadrat plus cztery k i plus trzy. No i to jest naturalne, jest to wyrażenie naturalne, czyli jest podzielne przez trzy. Co należało wykazać. Teraz drugi sposób, to znaczy też mam wykazać, że to n razy, że n do trzeciej plus pięć n jest podzielne przez trzy, no bo tu już mam trójkę przed nawiasem i wcześniej wykazałem, że to pierwsze też jest podzielne przez trzy. No i zrobię to w ten sposób, że dodam i odejmę n, czyli odjąć n plus n i plus pięć n. Z pierwszego wyłączę n przed nawias z pierwszej pary, czyli mam n kwadrat minus jeden plus sześć n i wzór skróconego mnożenia n minus jeden razy n i razy n plus jeden plus sześć n. To są kolejne trzy liczby. To jest iloczyn kolejnych trzech liczb. Jeżeli mam trzy kolejne liczby, to jedna z nich, dokładnie jedna z nich, bo co trzecia liczba dzieli się przez trzy, czyli dokładnie jedna z nich dzieli się przez trzy. W takim razie iloczyn tych liczb też na pewno dzieli się przez trzy. sześć n też się dzieli przez trzy, zatem suma tych wyrażeń też dzieli się przez trzy, co należało wykazać. Zadanie drugie, równanie z bezwzględną wartością. Miejsce zerowe tej bezwzględnej wartości pierwszy to jest jedna druga, drugiej minus jeden.
Te miejsca zerowe tych bezwzględnych wartości dzielą mi zbiór liczb rzeczywistych na dwa zbiory, przedział na dwa przedziały, takie, że z jednej strony minus jeden to wyrażenie x plus jeden jest ujemne, z drugiej strony jest dodatnie, czyli wtedy będę wiedział, czy znak bezwzględnej wartości zmienić, czy nie, bo bezwzględna wartość liczb nieujemnych jest taka sama, a wyrażenie bezwzględnej wartości z przeciwnych jest, z ujemnych jest przeciwne, czyli wtedy zmienię znak. Minus jeden i jedna druga, czyli mam takie przedziały od minus nieskończoności do minus jeden, od minus jeden do jednej drugiej i od jednej drugiej do nieskończoności. I pierwszy przedział, pierwszy warunek od minus nieskończoności do minus jeden. Dla wszystkich xów z tego przedziału wyrażenie w bezwzględnej wartości ma stały znak, bo tak są ustalone te przedziały. Więc jeżeli sobie wezmę jednego przy, przykładowe, jedną przykładową liczbę z tego przedziału, takiego reprezentanta, to on mi pokaże, jakie to wyrażenie w bezwzględnej wartości ma znak i wtedy będę wiedział, czy zostaje to wyrażenie bezwzględnej wartości, czy muszę zmienić je na przeciwne, zgodnie z definicją bezwzględnej wartości. Na przykład minus dwa. dwa razy minus dwa jest minus cztery i minus jeden jest minus pięć, ujemne, czyli minus dwa x plus jeden. Do drugiej bezwzględnej wartości podstawiam minus dwa, minus dwa plus jeden ujemne, czyli minus x minus jeden równa się trzy. Minus trzy x, jeden się redukuje, równa się trzy, czyli x równa się minus jeden po podzieleniu przez minus trzy. I minus jeden nie należy do przedziału od minus nieskończoności do minus jeden, czyli po prostu nie spełnia warunków zadania. Drugi przypadek, x należy do przedziału od minus jeden do jednej drugiej, na przykład zero, dwa razy zero minus jeden to jest minus jeden, ujemne, czyli zmiana znaku, minus dwa x plus jeden. zero plus jeden jest dodatnie, czyli nie zmieniam znak, plus x plus jeden równa się trzy, minus x równa się jeden plus jeden jest dwa, przenoszę na drugą stronę, trzy minus dwa, czyli jeden, dzielę przez minus jeden, czyli x równa się minus jeden. Ale tym razem to minus jeden należy do przedziału od minus jeden do jednej drugiej, czyli jest rozwiązaniem. I ostatni przypadek, x należy do przedziału od jednej drugiej do nieskończoności, na przykład jeden, dwa razy jeden odjąć jeden jest jeden, dodatnie, czyli nie zmieniam znaku, i jeden plus jeden, dwa, również nie zmieniam znaku.
czyli trzy x równa się jeden, redukuję, jest trzy, czyli x równa się jeden. Dzielę przez trzy. jeden należy do przedziału od jednej drugiej do nieskończoności, czyli mam dwa rozwiązania. Odpowiedź x należy i dwa dwuelementowy zbiór minus jeden i jeden. No, dodatkowo jeszcze zrobię sprawdzenie, czy rzeczywiście te dwie liczby są rozwiązaniem, czyli dla x równego minus jeden mam bezwzględna wartość z minus dwa minus jeden, dodać bezwzględna wartość minus jeden plus jeden, to jest bezwzględna wartość minus trzy jest trzy, plus bezwzględna wartość zera jest zero, czyli trzy. No, czyli jest równe stronie prawej. Dla x równego jeden, dwa razy jeden to jest dwa, odjąć jeden, plus jeden plus jeden, czyli bezwzględna wartość jeden jest jeden, bezwzględna wartość dwa jest dwa, czyli jest równe trzy. Czyli rzeczywiście te dwie liczby są rozwiązaniem tego równania. I trzecie, ostatnie zadanie w tym zestawie. Udowodnij, że dla każdej liczby rzeczywistej x i dla każdej liczby rzeczywistej y prawdziwa jest nierówność. Czyli x należy do rzeczywistych i y również należy do rzeczywistych. No generalnie te zadania sprowadzają się do wzorów skróconego mnożenia, czyli musiałbym tutaj poszukać jakieś wzory skróconego mnożenia. I będę to, zacznę od y kwadrat i cztery x y, czyli y kwadrat odjąć cztery x y. No do, do kompletu, żeby mieć kwadrat różnicy, brakuje mi x kwadrat, ponieważ tutaj mam przy podwojonym iloczynie cztery, to znaczy, że musiałbym mieć dwa x, a podniesione do kwadratu to jest cztery x kwadrat, czyli plus cztery x kwadrat. I tutaj mam to cztery x kwadrat, ale jeden x kwadrat mi jeszcze zostanie z tego, czyli plus x kwadrat, to jest stąd. Jeszcze mam sześć x, czyli plus sześć x. No i do wzoru brakuje mi trzy do kwadratu, czyli dziewięć. No i rzeczywiście to dziewięć tutaj mam, czyli plus dziewięć. Zatem wzory skróconego mnożenia to jest y odjąć dwa x do kwadratu oraz x dodać trzy do kwadratu.
Y minus dwa x do kwadratu jest większe lub równe od zera i x plus trzy do kwadratu również jest większe lub równe zero. No bo tutaj jeżeli y będzie równy dwom x, a może tak być, bo x i y są dowolne, no to będzie zero, do kwadratu jest zero. Jeżeli x będzie minus trzy, no to ten nawias też jest zero, czyli to są liczby nieujemne. I to jest ważne, na to się zwraca uwagę przy ocenianiu prac maturalnych, czy zaznaczamy, że coś jest większe równe, czy większe od zera. To ma duże znaczenie i pomylenie, że coś jest dodatnie, coś jest nieujemne, może spowodować utratę jednego punktu. No i ponieważ te dwie rzeczy są nieujemne, no to suma dwóch liczb nieujemnych jest nieujemna, czyli to jest większe lub równe od zera. No, miało być większe równe zero, czyli co należało wykazać.